Pomidorówka z 6 garnków, a nawet bez pomidorów? Żaden kłopot. W żłobku miejskim nr 1 Krasnal dzieci mimo alergii na różne produkty jedzą smacznie i zdrowo.
Rodzice nie muszą przynosić zaświadczeń od alergologa. Wystarczy, że rodzic nam napisze to, co dziecko uczula, co zaobserwował, że jest dla dziecka szkodliwe.
Żłobek miejski ma kuchnię na miejscu, w której wykwalifikowani kucharze przygotowują codziennie 4 posiłki w różnych wersjach.
Każdego dnia pani przełożona przynosi nam rozpiski dzieci na grupach. Wedle tego rozporządzamy sobie pracę i ustalanie alergii. Czasami wychodzi to, że mamy 5 lub 6 rodzajów zupy pomidorowej.
Żłobek dba nie tylko o smak i wartości odżywcze. W kwestii żywienia w Krasnalu dzieci są zaopiekowane pod każdym względem.
Każde dziecko, które przebywa w naszej placówce, jest bardzo zaopiekowane pod względem żywieniowym. Dzieci, które do nas trafiają, mają indywidualnie dobrany taki plan żywieniowy. Są dzieci, które mają naprawdę skrajne wybiórczości pokarmowe. I chcemy być ciągle krok przed dziećmi, żeby one jednak jadły, żeby jadły zdrowo i żeby nie jadły tego, co je uczula.
Żłobkowa kuchnia od czasu do czasu przygotowuje poczęstunek również dla rodziców. Mogą oni spróbować dokładnie tych samych dań, które są serwowane ich dzieciom.